Witam serdecznie moich ulubieńców. Dzisiaj odcinek z serii o naszych monetach. Może bardziej o moich monetach. Yy, ogólnie w większości przypadków to są monety, które mi się podobają, więc ci, co oglądają, to wiedzą. Dzisiaj mamy na tapecie yy, australijski krokodyl różańcowy. Inaczej też nazywany yy, słodkowodnym, ale z, znowu z angielskiego tłumaczenia jest to słonowodny. Yy, czytając o tym krokodylu można różnych rzeczy się dowiedzieć i w zasadzie tak naprawdę i, i nie wiem tak naprawdę, jak ten krokodyl się <laughs> nazywa. Yy, wiem tyle, że różańcowe mają łuski i jest to krokodyl, który jest, jest najgroźniejszym krokodylem dla ludzi, szczególnie, że atakuje ludzi. Znaczy, głównie żyje w Australii. Eee, zamieszkuje głównie w Australii. Eee, największy ten kroko, największy krokodyl, e, jaki był, właśnie ten z, e, różańcowy, był, żył w parku indyjskim, miał wagę dwa tysiące kilogramów. Ja później wstawię ewentualnie, gdzie można sobie sprawdzić, poczytać o tym krokodylu, jak wyglądał i tak dalej. Eee, przypomniał mi się taki kiedyś Krokodyl Dundee chyba był, czy jakoś tak się film chyba nazywał, właśnie też przypomniało mi się. Yy, Krokodyl Dundee, jakoś tak. On na szyi miał yy, zęby chyba krokodyla, więc z tego co pamiętam, yy, najwyżej wstawię później, jak się nazywał ten yy, film. No i też taki był Australijczyk, on zginął od zwierząt, z tego co pamiętam, tak mi się wydaje, nie pamiętam jego historii. On jeszcze jak byłem młody, młody, to często właśnie w telewizorze był właśnie o przyrodzie i tak dalej. Właśnie, on chyba, nie wiem, czy on głowę nie wsadzał kiedyś krokodylowi do tego. Czy do tygrysa, czy do krokodyla, już nie pamiętam. Dawne czasy. Dobra, ale skupmy się na monecie, ja to później linka podam. Badamy takie okresy dziesięcioletnie dla, dla różnych monet. Krokodyl różańcowy, czy saltwater, on to tak zwany słonowodny, jak zwał, tak zwał. Mało popularna moneta. Mało tych monet jest u nas. To był dwa tysiące czternasty rok. Ja tych monet sporo kiedyś kupiłem.
No i dzisiaj te monety można sprzedać w całkiem fajnej cenie, ale nie jest tak łatwo, bo nie jest to moneta popularna. Tutaj jest, z tyłu jest taki mat i niestety ciężko go jest kamerą uchwycić. Nie wiem, czy się uda, nie wiem, czy będzie widać, bo pod, odpowiednie oświetlenie jest potrzebne, żeby mm, uchwycić. No dobra, ale mnie, mnie zawsze interesuje y, przód, więc moneta jest bardzo fajnie wykonana. Jest to taki bulion, ale taki, wiecie, bulion troszeczkę z lekką jakby premią. Chociaż nie wiem, ile ich było wydanych. Jest ten krokodyl, jest oczywiście bardzo ładnie zrobiony, fajnie, bo jest lustrzany. I cena takiego niby bulionu, czy tam bulion premium, czy też jak to zwał, no to można go sprzedać w dużo wyższej cenie niż standardowy bulion. Zobaczmy sobie. Oczywiście to jest jak, jak to bulion, więc czasami lubi milk spoty yy, złapać. Ja akurat w monetach nie posiadam milk spotów, no ale to jest, wiecie, te monety akurat często takie bulionowe, czy ten, one często po, po jakimś tam określonym albo nieokreślonym czasie łapią milk spoty, ewentualnie zależy, jakie są też warunki, w jakich mamy te monety, no bo trzeba pamiętać, że ktoś na Śląsku, no to tam te monety będą więcej łapały różnych pierwiastków, a ktoś w innych rejonach będzie mniej. No znowu rejonach nadmorskich będzie więcej soli i ja na przykład w związku, że mieszkałem długo, no to akurat część właśnie mojej elektroniki, czy ten jakby niektóre elementy pordzewiały znowu, więc rok czy dwa i niestety rdzewieją. Dobra, ja mam przygotowaną małą ściągawkę, bo muszę sobie zerknąć, co ile dałem, jak zapłaciłem. I teraz tak. Oczywiście tutaj mamy dziesięcioletni okres z inwestycji. Oczywiście my, nie, my liczymy w sposób takiej, wiecie, matematyki, ale wiecie, z klasy podstawowej, tak? Nie uwzględniamy tutaj, dlatego że jest różny okres jakiejś tam inflacji, zarobków i tak dalej. No bo pamiętajcie, że kiedyś w dawnych czasach ktoś za wypłatę mógł kupić jedną tubę srebra, a dzisiaj może na przykład kupić dwie tuby srebra, więc też miejmy to na uwadze, że to nie jest matematyka z klasy podstawowej. I tu jest wiele czynników, ale my tutaj jakby podstawiamy proste dane, żeby się nie męczyć, chociaż ta ostatnia inflacja skumulowana, pamiętajcie, że ona jest bardzo wysoka, to jest czterdzieści procent, więc jeżeli mamy zarobek jakiś stuprocentowy, no to trzeba też odjąć od tego, wiecie, te dziesięć lat, te minus pięćdziesiąt trzy ileś procent, tak? Z naszego, więc w zasadzie sto procent nie mamy sto procent, nie? No to też pamiętajcie o takich, jak sobie liczycie, nie? Ale my liczymy tutaj na, dla filmu, Nie, nie tak, żeby sobie skomplikować życie, ale bierzcie to pod uwagę. Tak więc cenę za, cena zakupu w dwa tysiące czternastym roku tego krokodyla to była około pięćdziesiąt siedem złotych. Tyle normalnie kosztowało moneta w sklepie. Yy. Cena sprzedaży, cena sprzedaży akurat jest, yy, my nie mówimy o tej monecie, tylko o innych, które ja sprzedawałem przez jakiś tam czas. One się różnie wahały, więc yy, średnią muszę z tego, bo i sprzedałem yy, trochę za sto pięćdziesiąt i trochę za sto dziewięćdziesiąt i różnych, więc yy, to jakby, wiecie, zależy jaki jest okres na rynku srebra. Jak jest dobry okres na rynku srebra, no to te srebro się w dobrych cenach sprzedaje, ale jak teraz mamy taki okres, który jest yy, okresem niewiary w te srebro, chociaż teraz się zmienia, no bo wiadomo, te wzrosty były ostatnio, ale mamy kiepski sentyment na rynku srebra i ludzie po prostu tego nie kupują. Poza tym przez ostatnie parę lat yy, po pandemii bardzo dużo flipów powstało, fliperów i, i te ceny zaburzyły się, ten rynek się zniszczył. Więc to też miejmy na uwadze, że właśnie czasy się zmieniają, bo my kupując coś myślimy, a za ileś lat to będę ten, a później sprzedał. No nie, czasy się zmieniają i teraz rynek srebra jest fatalnym rynkiem, w którym ja akurat nie uczestniczę. Tak więc yy, cenę, za, za którą ja sprzedałem, to jest sto siedemdziesiąt. sto siedemdziesiąt. Yy, tamtą, co podałem cenę, to jest yy, jeszcze raz, dobra, yy, bo chyba troszeczkę namieszałem, więc przepraszam. Od początku zaczynamy. Yy, bo mi się yy, tutaj pomyliło. Yy, dobra. Cena zakupu to jest osiemdziesiąt jeden czterdzieści, a cena srebra w tamtych czasach to było pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt jeden. Więc macie tutaj, widzicie, jaka jest cena marży, czyli pięć, no nie, zaokrąglimy pięćdziesiąt siedem, a, a cena a zakupu było osiemdziesiąt coś, więc jak widzicie, no marże były bardzo wysokie w tamtych czasach. Eee, Cena sprzedaży sto siedemdziesiąt, przy cenie zakupie osiemdziesiąt jeden czterdzieści. Srebro dzisiaj, yy, znaczy srebro podczas sprzedaży dziewięćdziesiąt osiem złotych. Z, zysk osiemdziesiąt osiem przecinek sześćdziesiąt. Taki mamy zysk. W procentach jest to sto osiem procent przecinek osiemdziesiąt pięć. Tak więc sto osiem procent mamy zysku na takiej monecie w przeciągu dziesięciu lat. Ta moneta, mimo sprzedawana była prawie jak bulion, no to więc i, i ta cena końcowa znacznie lepsza jest niż bulion. Więc ten monety na dzisiaj, ktoś co kupił w dwa tysiące czternastym roku, sprzedaje powyżej cen y, bulionu. Ale pamiętajcie, że jest to okres dziesięciu lat, więc Więc dość yy, duża była inflacja, więc te też jakby ta cena końcowa, no w miarę w miarę jest. Trzeba sobie ogólnie określać jakieś benchmarki i tak dalej i na pewno unikałbym w długim terminie benchmarka W I G dwadzieścia, w ogóle się nie nadaje, lokaty inne też się nie nadają, tak? Więc benchmarków trzeba jakby patrzeć na swoją pracę, pensję, ewentualnie benchmarkiem bardzo dobrze się spisuje złoto, tylko problem jest, że złoto ma dość silne wahania często. Góra-dół. Ostatnio indeksy S and P spadły półtora procent, a złoto spadło dwa i pół procent, więc złoto ma często bardzo wysokie wahania. To nie jest złoto tak, jak wam się wydaje, że złoto ma niskie wahania, że, że w czasie wieloletnim będzie mało spadać, rosnąć, że jak kapitał ucieka, to będzie do złota uciekał. Tak nie jest, to jest złudzenie. Jeżeli cokolwiek się dzieje na rynku, kapitał nie ucieka do złota. Nie, złoto spada. Kapitał ucieka głównie do gotówki, do dolara amerykańskiego głównie, bo jest najbardziej płynny. Więc tam ucieka ewentualnie czasami do, do gdzieś tam do obligacji, ale po ostatnich zachowaniach widać, że kapitał w ogóle nie ucieka do obligacji. Tak więc na pewno kapitał nie ucieka do złota, bo jak są spadki, to złoto też leci. Więc jeżeli sobie weźmiecie dane, benchmark zrobicie sobie, można sobie na stronach różnych benchmarki zrobić, to jak sobie zauważycie, to złoto często wahania ma dużo większe niż S and P pięćset. Tak więc ze złotem też ostrożnie. Ale złoto jako benchmark w długim okresie się idealnie nadaje. Ono ma gorsze okresy, bo czasami nie nadgania inflacji i stóp zwrotu. Gdy mieliśmy ostatnio tego przykład, że złoto kisiło się wiele lat na tych samych poziomach i ono do, dopiero ostatnio wybiło. Więc pamiętajcie o takich rzeczach, że niestety e, są takie okresy dla złota, kiedy on przechodzi w trend boczny i to trwa bardzo, bardzo długo i dopiero po jakimś czasie dogania jakby inne, e, inne czy indeksy, czy inne aktywa, tak? Pamiętajcie o tym, więc czasami się nadaje, a czasami się nie nadaje niestety, więc y, musicie też to brać pod uwagę. A więc ktoś jak zbiera, to może kupić, ktoś jak nie zbiera, to nie kupi. Tak mniej więcej wygląda. Dzisiaj króciutko, nie będziemy długo gadać. Tak więc dzięki wielkie za uwagę.
Ja później dodam jeszcze ewentualnie co po co, co po ile było kupione, po ile sprzedane, tak żebyście też wzrokowo widzieli, bo najlepiej to się wzrokowo ogląda. I też od razu monetę sobie zobaczycie, jak wygląda, w razie czego jakbyście taką samą chcieli kupić czy coś i yy, wiecie, yy, inaczej wasza by wyglądała, a inaczej mo- moja by wyglądała, tak? To też często się przydaje, bo można sobie ewentualnie też parametry podam monet, tak, żeby ewentualnie sprawdzić, wiadomo, rynek wtórny to rynek wtórny. Różne są osoby, a jeżeli srebro stanie się bardzo popularne w ciągu pół roku, no to też coraz więcej monet się też pojawi z różnego mm, źródła, które będą tylko, nie będą takie same, tylko będą przypominać. Trzeba pamiętać, yy, zacznie dużo się też pojawiać yy, kopii. Nie falsyfikatów, bo falsyfikaty to jest w ogóle co innego, one są bardzo podobne, ale po prostu kopie, tak, które zamiast tutaj czegoś coś innego będą, zamiast krokodyl być srebr, yy, lustrzany będzie inny i tak dalej. To też trzeba, jakby stemple zawsze są te same, tak? Te same się roczniki robi i tak dalej, tak jak Kangur dwa tysiące szesnasty, no to stempel jest ten sam i w momencie, kiedy srebro będzie bardzo drogie, no to po prostu odpalają ten sam stempel i będą tłuc dwa tysiące szesnasty rok i sprzedawać. Ale oczywiście ktoś, kto się zna, no to będzie wiedział, że są różnego typu zabezpieczenia i też te monety, jak sobie lupę weźmiemy, no to też i pod lupą będą inaczej wyglądały, nie? Nie zawsze mamy tak dobry wzrok, żeby zobaczyć, że tu wokół jest coś, albo tu w tym jest coś, tak? To pamiętajcie o tym, tak? Często właśnie też jest właśnie w napisach są małe znaczki. W dwa tysiące szesnastym roku tutaj w małym, nie pamiętam, w N czy gdzieś jest właśnie literka R czy coś dostawiona, więc też pamiętajcie o takich rzeczach, tak? Na razie ten rynek jest jaki jest, więc na razie nic nam nie grozi. Dzięki wielkie za uwagę. Cześć.